O hej ty, widzu. Widzę, że się nudzisz. Nie masz z kim się pobić. I koledzy cię zostawili. Tak, historia tak jak u każdego. Nie musisz się tym wzruszyć. Wbijaj na nasz serwer koksplay kropka p l i zdobądź swoje nowe doświadczenia w P V P. Czy jest coś jeszcze lepszego, żeby to zdobyć? Nie wiem. Na tym serwerze jest dużo fajnych rzeczy. Na przykład cztery różne biomy, ładne rangi, ładne lobby. Nawet wam pokażę. Piękne lobby, autorskie nowe lobby. Mamy po prostu wszystko. Dwa tryby i menu, w którym możemy pójść na strefę A F. Wkrótce nowa rzecz, którą dopiero zobaczycie, i pokój administracyjny, który mamy tutaj. Mamy tu wszystkich administratorów i po prostu jest pięknie. Widzicie, sam serwer może nie jest do końca dopracowany, ani nie jest zbyt dobry, ale nie jest chociaż beznadziejny. Staraliśmy się jak najbardziej, żeby was zadowolić, więc teraz wbijajcie na koksplay kropka p l, a I P pokażę wam się teraz na ekranie, bo jest niestety jeszcze inne, lecz za niedługo to zmieni-, zmienimy. I patrzcie to, to jest nasze I P, a wy wbijajcie na nasz serwer po to, żeby zdobyć dużo więcej doświadczenia swojego w Minecrafta. I ja się z wami żegnam, a wy wbijajcie na koksplay kropka p l. Siema!